Witam, witam serdecznie. <clears throat> Dzisiaj miało być w ogóle tak w marazmie i miałam nic nie nagrywać. Stwierdziłam, że zrobię sobie przerwę, bo po wczorajszym filmiku <clears throat> troszkę się podziało. Mamy tutaj do czynienia z bardzo dużą ilością komentarzy, prawie już tam chyba 60 jest, bo kilka pań się bardzo uaktywniło. No i tak stwierdziłam, wczoraj byłam w takich trochę emocjach, ale i stwierdziłam, że nie będę tego już chyba komentować na filmiku, ale z drugiej strony stwierdziłam, że jednak <clears throat> trzeba te tematy poruszać i stygmatyzować niektóre zachowania, które no, nie są fajne po prostu. Zaczęło się, chyba wywołałam wilka z lasu, ponieważ coś tam powiedziałam w filmiku i tam, że zaraz się uaktywnią panie polonistki. No i oczywiście znalazła się jedna taka duszyczka. Pozdrawiam mimo wszystko serdecznie. I dzisiaj tak trochę o tej krytyce. Już nie wiem, jak to w ogóle nazwać. Krytyka, hejt, trollowanie i poprawianie to chyba nie jest zawsze to samo. Granica jest cienka, ale to wszystko gdzieś tam się miesza, łączy, robi się taki dziwny miszung. I tu właściwie chodzi o poprawiania. <clears throat> O co chodzi, to tam pewnie gdzieś tam możecie Państwo doczytać, że pani, jak już nie jedna z Was, postanowiła mnie poprawić. Że mówi się włączam, nie włączam. Kiedyś miałam taki przypadek, że też któraś z pań się też wypowiedziała, że mówi się, że idzie się do miasta, a nie na miasto. I to akurat mi strasznie utkwiło w głowie, to do miasta, nie na miasto. Ja zawsze mówię na miasto i tak mówię i tak będę mówić i nikomu nic do tego, jak ja mówię. Jak ktoś uważa, że mówię brzydko albo że nie wysławiam się poprawnie, no to zawsze ma wybór, żeby mojego kanału nie oglądać. Ale ja już dość dawno zauważyłam, że pod tymi poprawkami kryje się dużo emocji, zarówno w moim kierunku, jak i ze swoimi problemami. Różnie z tym bywa, bo czasem ktoś po prostu mnie nie lubi i próbuje mnie zdyskredytować, czasem po prostu ktoś chce zaistnieć i pochwalić się swoją wiedzą. No, każdy ma prawo i jeżeli <clears throat> jest to dopuszczalne w mojej przestrzeni życiowej, to ja oczywiście się z tego uczę i wyciągam wnioski. Ale często w tej krytyce konstruktywnej lub destruktywnej kryje się diabeł. Bo granica jest bardzo cienka <clears throat> i czasem ją nawet nie przekraczamy, nie mając o tym pojęcia. Gdzie się zapędziliśmy i czy to jest dobre, czy to jest złe. Oczywiście krytyka, ja uważam, że krytyka zawsze jest zła. A krytyka konstruktywna to nie jest... <clears throat> Jak będę wam to wytłumaczyć? No, brakuje mi słów. O, może tak, że krytyka konstruktywna to jest wtedy, kiedy o nią poprosimy o wyrażenie czyjegoś zdania. I w tym wypadku czegoś się tam może uczymy. <clears throat> A w krytyce destruktywnej przyjmujemy jakąś informację, ale działa w nas tak dużo emocji, że nie zawsze umiemy się z tego nauczyć i wyciągnąć wnioski. Może po jakimś czasie dochodzimy do wniosku ze swoimi emocjami, jak się czuliśmy, co to w nas spowodowało, czy rzeczywiście ta osoba miała rację. <clears throat> Oczywiście ta pani ma rację, że mówi się włączam, nie włączam, ale ja zawsze będę mówić włączam i tak po prostu jestem skonstruowana. I poprawianie mi w tym temacie to po prostu uważam, że coś jest bardzo, bardzo niegrzeczne. Wchodzące w przestrzeń osobistą, ja na przykład nie wyobrażam sobie, że mogłabym komuś zwrócić tego typu uwagę, jak błędy stylistyczne, językowe czy ortograficzne. Osobiście mam paru znajomych, bardzo wartościowych, którzy mówią no nie stylistycznie, a tym bardziej nie piszą wręcz ortograficznie. I często zdarza się, że widzę, że tam coś napisali z błędem i w życiu by mi nie przyszło, żebyś taką osobę poprawić. A dlaczego? Ponieważ mam na tyle wysoką kulturę osobistą, że wiem, że taki komentarz sprawi takiej osobie przykrość, poczuje się gorsza, ja nic z tego nie będę miała, oprócz tego, że ta osoba <clears throat> być może ten błąd naprawi i już nie będzie tego pisała w ten sposób. Oczywiście, okej, to może tak być.
Ale też nie jesteśmy w szkole. Mamy po 40, 50, 60 lat i czas szkoły jest już za nami. I jeżeli się tak nie nauczyliśmy za dziecka, no to ciężko nam zmieniać niektóre zwyczaje i no, też jesteśmy czasem dyslektykami. <clears throat> I jeżeli ktoś nas tak poprawi, to przede wszystkim czujemy wielki dyskomfort. Ja to też czuję w momencie, wcielając się w taką osobę, bo gdybym na przykład poprawiła błędy mojego kolegi, który pisze z ogromnymi błędami, ale jest wspaniałym, cudownym człowiekiem i ma w sobie zasób pięknej duchowości, którą się ze mną dzieli, więc ja nie śmiałabym mu napisać, słuchaj, to się pisze przez ż z kropką, a nie przez RZ albo na odwrót. Bo dla mnie są ważniejsze inne wartości niż to, jak ta osoba pisze i wiem, że ma problem z ortografią i tyle. A tym bardziej ze słówkami. Ja sobie na przykład nie wyobrażam, że idę na jakieś przyjęcie i rozmawiam z szefem i jego żoną i nagle ta jego żona powie coś źle, źle stylistycznie. I ty mówisz, słuchaj, to nie mówi się tak, tylko inaczej. Mówi się włączam, nie włączam. I jak taka kobieta się czuje? Ja sobie tego wręcz nie jestem w stanie wyobrazić. Jaki poziom kultury prezentuje osoba, która taką panią poprawia i co czuje osoba, która została tak zaskoczona i skonfundowana w towarzystwie. <clears throat> I ja też zostałam skonfundowana w towarzystwie, nie prosząc o czyjąś krytykę, konstruktywną czy niekonstruktywną. Po prostu jakaś osoba postanowiła zaistnieć, bo nie mogła sobie poradzić, typu muszę, bo się uduszę i muszę to napisać, muszę to powiedzieć, to nie mówi się tak, a tylko inaczej. Nie wiem, skąd to się bierze, być może z takiej wrażliwości na czystość języka, okej. No ale to jeżeli ktoś ma taki problem, to niech idzie na kanały profesora Miodka albo pani, która się zajmuje, ona się nazywa Kalina Kalicka i wrzucę Wam jej filmik jako cytat, żebyście zrozumieli, o co mi chodzi. Bo nie chodzi mi o to, że <clears throat> ktoś mnie skrytykował, że to jest błąd, bo to jest błąd i się z tym zgadzam, ale zmienić tego nie zmienię, bo ja mam naleciałości językowe i tak mówię, jak mówię. I albo to akceptujecie, albo nie. To jest mój kanał, mój kącik Mówię o wielu sprawach i na bank nie wyłapę tego, jak mówię i czy mówię po polsku, czy nie po polsku. Po prostu mówię, bo jestem naturalna. Nie zastanawiam się nad tym, nie analizuję, nie poprawiam swoich filmików, tylko po prostu lecę, jak to mówią, lecisz z koksem na żywioł. Ja zachęcam do założenia takiej pani kanału i spróbowania mówienia poprawną polszczyzną w każdym momencie i w każdym aspekcie. Bo jeżeli ktoś się już krytykuje, to trzeba zacząć od siebie. I bardzo mnie to bulwersuje. Nie bulwersuje mnie to, że ktoś mnie skrytykował, że źle powiedziałam, tylko bulwersuje mi ten brak taktu i ja sobie nie umiem tego wytłumaczyć, dlaczego takie osoby mają taką ogromną potrzebę poprawiania innych, co jest niekulturalne i niegrzeczne. Wrzucam Wam ten filmik, <clears throat> żebyście mogli zrozumieć, o co mi chodzi, bo ja na przykład nie mogę nie potrafić Wam tego wytłumaczyć i każdy Was nie odbierze inaczej. I znowu się pojawi mnóstwo krytyki, a już tam pod tym filmikiem to ja już nie mówię, też zostałam zbesztana, że jestem po studiach wyższych, a nie panuję nad emocjami. No, co mają studia wyższe do emocji, to ja po prostu nie mam pojęcia, ponieważ każdy ma ze swoją emocjonalność i gdybyśmy na przykład mieli być wszyscy sztywni, tylko ci mieli studiować, to ci emocjonalni by byli bardzo pokrzywdzeni. Więc i nie kończyłam studiów polonistycznych, nie jestem erudytką i nie panuję nad tym, jak mówię, bo po prostu mówię po swojemu. W moim regionie, w mojej naleciałości, w moim wychowaniu i wydaje mi się, że naruszacie przestrzeń bardzo prywatną ludzi takimi stwierdzeniami, bo okej, można powiedzieć krytykę, ten obraz mi się nie podoba. I krytyka jest wtedy konstruktywna, tak mi się wydaje, kiedy pokazuje moje emocje. Jeżeli na przykład ktoś coś zrobi źle, to ja mam tak, nie wiem, czy to dobry przykład, ale słuchaj, zrobiłeś źle, tylko ja nie tak mówię, tylko słuchaj, ja się z tym źle czuję. I to jest odwrócenie tej sytuacji, że się nie krytykuje tej osoby, tylko naprowadza się ją na to, że jego zachowanie mogło kogoś urazić lub no, nie być dobre. No są na przykład kanały, gdzie panie klną. Ja tego nie robię. Czasem mi się gdzieś tam wtrąci jakieś słówko. Ogólnie w życiu klnę. Nie mogę powiedzieć, że jestem idealna i dużo klnę. Podobno to jest przywara ludzi inteligentnych, nie wiem, ale tak czytałam. <laughs> I <clears throat> jest kanał jednej z pań królowych życia, która bardzo klnie. Ja na przykład jej nie oglądam, bo mnie to jej klnięcie no, mnie robi źle, ale nie wyobrażam sobie, że mogę do niej napisać i ją w tym besztać i strofować, że ona robi źle. Mogę jej napisać, proszę pani, pani język powoduje, że mi więdną uszy. No, mi, bo to jest moje, ale nie krytykuję. Jest pani okropna, bo pani klnie. Ta pani może i klnie, ale prezentuje jakieś wartości, które <clears throat> niektórym się podobają. Ja na przykład uważam, że ona ma czasem takie fajne monologi, które rzeczywiście są bardzo życiowe i można się <clears throat> do nich ustosunkować, odnieść, coś przemyśleć, coś sobie uświadomić, a że klnie, no to no trudno, no tak ma i tyle. I na tym polega, tutaj wchodzi temat tolerancji. Na ile jesteśmy tolerancyjni, że potrafimy przemilczeć jakieś rzeczy <clears throat> i iść z tym dalej. Tutaj też właśnie wydaje mi się, że tutaj też nastąpi brak tolerancji, że ktoś nie toleruje, że ja mówię po ichniemu, po swojemu, że ja kaleczę język polski. Język polski ewoluuje, jest naznaczony dużą regionalizacją. W jednym regionie się mówi tak, w drugim inaczej. Niektórych to razi. Mamy też akcent inny. I po prostu takie poprawienie działa na mnie jak płachta na byka. <laughs> I teraz to podejrzewam, że wszyscy będziecie mnie poprawiać. Wszyscy, którzy mnie nie lubią, będą mnie poprawiać, żebym ja się wkurzała i denerwowała nad tym poprawianiem. Ale tak jak mówię, nie chodzi mi o poprawianie mnie, tylko brak kultury u was, że poprawianie to jest po prostu obciach. I jeżeli tego nie zrozumiecie i będziecie krytykować ludzi w taki sposób, <clears throat> który ich jakby dyskredytuje publicznie, to dla mnie to jest jakiś kosmos. Jak wy w ogóle przez życie idziecie z takim nastawieniem? Ludzie mają wartości. Jeżeli ktoś chce ich posłuchać, <clears throat> To ich słucha bezkrytycznie, jak oni mówią, bo wyłapuje to, co jest ważne w tej wypowiedzi, a nie to, jak on się wysławia. I tego Wam, panie moje drogie, życzę i zapraszam Was na filmik, który traktuję jako cytat. To jest filmik pani Kamili Kalicka chyba się nazywa. Ona jest tam podpisana, więc będziecie widzieć. <clears throat> To jest pani, która zajmuje się językiem polskim na co dzień. Ma swój kanał O i E. I to, jak to przedstawiła, to po prostu jest majstersztyk. W pełni się z tym zgadzam. Obejrzyjcie i wrócimy do tematu.
Dzień dobry, tu OE. Szanowni Państwo, poprawianie innych jest co najmniej nietaktowne, a tak naprawdę jest totalnym obciachem. Nie rozumiem, skąd przyzwolenie na to, żeby poprawiać innych. Nie no, przestań, no przecież no poprawił, no poprawił, no przecież to chcę dobrze. I nie rozumiem, skąd ta potrzeba. Nie obraź się, ale muszę, bo się uduszę. Uwaga, bo to dla niektórych może być szok. Nie udusisz się. Spróbuj. Zauważyłam też ciekawą zależność. Im bardziej ktoś świadomy językowo, elokwentny, oczytany, tym mniejsza skłonność do poprawiania innych. Poprawiać mogą nauczyciele uczniów, poprawiać mogą rodzice dzieci, ale w pracy albo na Instagramie? Uwielbiam opowiadać tu o poprawności językowej i faktycznie mam do niej dość konserwatywne podejście. Uwielbiałam zawsze czytać słowniki, wywodzę się z mediów tradycyjnych, to pewnie z tego wynika. Ale nic nie wprawia mnie w większe zakłopotanie niż komentarze w stylu: o, masz błąd, nie oglądasz oznaczenie Kamila Kalińczak. Bo OE nie powstało po to, by wprawiać kogoś w zakłopotanie, by sprawiać komuś przykrość. Ja nigdy nikogo nie poprawiam. Powiem więcej, w szkole kłamią. Poprawność językowa nie jest zero-jedynkowa. Język się zmienia. Kiedyś nie odmienialiśmy słowa radio, dziś odmieniamy. Kiedyś mówiliśmy podaj mi tę książkę, teraz już można mówić podaj mi tą książkę. I co? Dlatego pliska, proszę. Opowiadajmy sobie o języku polskim, wyszukujmy te poprawnościowe formy, fazujmy się tym, to jest ekstra, ale dajmy innym żyć i mówić tak, jak chcą. Nawet jeżeli w pracy robią dedykowane podstrony.
Mam nadzieję, że ten film coś Was nauczył, coś Wam uświadomił, że poprawianie innych to po prostu jest faux pas i tyle. I ja jak patrzę, jak czytam te osoby, które takie coś piszą, to ja nie wiem, czy ja mam się śmiać, czy ja mam płakać, czy ja mam się tym zadręczać, <clears throat> bo nie zadręczam się tym, jak mówię. Zadręczam się tym, że istnieją takie osoby, które mają taki problem, że ich kuje coś <clears throat> w danej osobie, a jednak ją oglądają i jeszcze potrafią ją krytykować. Tak jak mówiłam, krytyka konstruktywna i destruktywna. Granica jest bardzo cienka. O krytykę konstruktywną się przeważnie prosi. Słuchaj, powiedz mi, czy dobrze zrobiłam, czy to jest fajne, czy to jest niefajne. I wtedy dostajemy odpowiedź zwrotną. Natomiast jeżeli ktoś uważa według siebie, że to jest złe, a to wcale nie musi być złe. Bo ja na przykład mogę powiedzieć, że idę do kościoła i dla wielu osób to jest dobre, a dla wielu osób to jest obciach i to jest złe, bo katole, mohorowe berety, przepraszam bardzo, nie chcę nikogo urazić, to po prostu jest samo zło. Duża część jakiegoś nowoczesnego społeczeństwa tak myśli. No i co im zrobimy? No niestety, no, są takie i takie myśli, ale zachowajcie je dla siebie albo szukajcie krytyki, tak jak na przykład konstruktywnej, albo mówienie o swoich emocjach. Pani Iwono, mówi Pani tak i tak, ale mnie to razi. Przykro mi, ale opuszczam Pani kanał. I to jest dla mnie krytyka, która jest grzeczna i która jest na poziomie. I krytyka, jeżeli ja Was proszę, powiedzcie mi, jak lepiej ze słuchawkami czy bez. I bardzo dużo komentarzy zwrotnych jest gorzej. To ja już mam tą informację i na niej się uczę. A poprawianie mnie, no tak jak Wam mówię, świadczy tylko o Was. Moje drogie panie, czasem panowie. I cóż wam zrobić? No tacy jesteście, takich was Bóg kocha i tak idziecie przez życie. Jak chcecie krytykować, zacznijcie od siebie. Pozdrawiam serdecznie.